Znajdujemy się w Poznaniu, w klubie Czerwony Smok, gdzie trenują nie tylko najwięksi mistrzowie MMA, w tym chociażby Borys Mańkowski, ale jak i sami widzicie, młodzi adepci różnych sportów walki. To tutaj również przygotowuje się jeden z zawodników Prime MMA, którym jest, uwaga, panie i panowie, ZTROLOWANY. Zresztą sami zobaczmy, jak idzie mu na pierwszym treningu.
Siema.
Jak mówiłem wam przed chwilą, jest to pierwszy trening Strollowanego przed galą Prime MMA. Właśnie przed sekundą powiedziałem, że to jest twój pierwszy trening. Jak się czujesz?
Siema. Ale pierwszy dzisiaj.
Ja myślę, że to jest twój pierwszy pierwszy.
Nie, ja od Rataja trenuję od ostatniej mojej przegranej walki. Dzisiaj pierwszy, ale wczoraj były dwa, przedwczoraj też dwa, więc zapierdalam. <laughs>
No dobra, ale teraz już zaczynasz intensywne przygotowania.
Tak, no, na 100% też. Dietki nie mam właśnie, myślałem, że ten pojedynek będzie dla mnie motywacją, żeby schudnąć tak do Rataja 18 kilo. No ale tutaj dostałem przeciwnika 170 kilo, wiesz o co chodzi. Ciężko mi zbijać wagę, jak dostaję takiego kolosa, nie? Więc stoję na wadze, robię formę, robię kondycję, myślę, że jest okej. To jest mega ciepło i się strasznie pocę. <laughs>
No dobrze, a co twoi trenerzy myślą na temat twojego starcia z twoim przeciwnikiem?
Są ze mnie zadowoleni z moich postępów, bo nawet jak nie mam walki, to inwestuję w to pieniądze, jest to moja zajawka, pasja, nie robię tego dla siana, bo i tak na plus nie wyjdę i tak. Patrząc, ile treningów zrobiłem od czasu ostatniej mojej walki. I mówią, że będzie dobrze, że dobrze się poruszam, że mam to 120 kilo, a mam zajebiste predyspozycje, dobrze kopię, dobrze się ruszam, dobrze schodzę na nogach, unikam ciosów. No mam nadzieję, że będzie okej, nie?
No dobrze, ale widzą twoją wygraną, czy widzą wyrównany pojedynek?
No wiesz, to twoi trenerzy zawsze będą widzieć twoją wygraną, muszą się nastawić psychicznie, żeby się ta psychika nie jebła. Tak w moim ostatnim pojedynku z Maciejem Ratajem była na mnie duża presja, pękła mi psychika, nie zadbałem o psychologa sportowego. Teraz o to zadbałem i myślę, że będzie dobrze, bo Rataj był najsłabszym przeciwnikiem w mojej karierze. Patrząc na moje umiejętności, które z nim posiadałem, a jakie on posiadał, no ale psycha buchła, to co głowa to 80% w pojedynku, no i niestety przegrałem.
No właśnie, to wróćmy może do tej psychiki, bo dzisiaj to jest coraz bardziej popularne, że ludzie patrzą również na ten aspekt psychologiczny.
Czym się różni twoje przygotowanie teraz od tego, które właśnie miałeś wcześniej z Ratajem? Pod tym względem oczywiście, psychologicznym. Masz jakiegoś trenera mentalnego?
No tak. Tak, zainwestowałem w psychologa sportowego. Generalnie są jeszcze 2 miesiące do walki. Będę miał 14 prawdopodobnie, od 10 do 14 wizyt do psychologa sportowego, żeby mnie dobrze nastawić. Kurczę, tak jak trenerzy mówią, u mnie grają moje umiejętności, dobrze się poruszam, zaczynałem od zera, ale nie gra ta głowa. Jak ta głowa nie zagra, to ja przegram ten pojedynek. Więc muszę zadbać jak najbardziej o to nastawienie mentalne, nie? Będzie spadająca głowa.
A ze mną jest teraz Piotr Kamiński, który jest trenerem ZTROLOWANEGO. Jak mu idzie?
Zgadza się. No powiem szczerze, że od ostatniej walki zaliczył fajny progres. Trenuje chłopak systematycznie. Przychodzi do mnie, jak wiadomo, mamy przygotowania do walki, to jest codziennie. Jest dwa razy dziennie, wczoraj był dwa razy dziennie. Uważam, że na ten czas, który jeszcze mamy przed do zrobienia, to będzie w zajebistej formie.
No dobra, to co nasi widzowie chyba chcą najbardziej wiedzieć, to co przygotowujecie na rywala?
Wiadomo, że on wszystkiego nie możemy zdradzić, ale wiadomo, że jest wielki i trzeba będzie uważać na pewno na jego silne łapy.
Na parter czy na stójkę?
No tego nie możemy zdradzić. Wiemy, że rywal nastawia się na parter, ale spokojnie, ja mam brązowy pas w brazylijskim jiu-jitsu. Jak chce parteru, to może mieć parter bez problemu.
No dobra, a ile teraz jeszcze będą trwały wasze przygotowania? Do samego końca, czy teraz te treningi będą intensywniejsze jeszcze bardziej?
Teraz już wchodzi na mocniejsze obroty, bo musi, wiadomo, musi tam pospalać to, co niepotrzebne. Myślę, że na pewno to mu pomoże w walce. Wchodzi na obroty, zobaczymy. No teraz te obroty na pewno będą mocniejsze, a czym bliżej walki, to będzie jeszcze gorzej, nie?
Niespodzianki przygotowujecie.
Przygotowujemy, no. Mamy kilka w zanadrzu. Myślę, że zaskoczymy i to naprawdę grubo. Powiem szczerze, też ważna informacja. Przed ostatnią walką, jak walczył z Ratajem, trenowaliśmy dosłownie kilka tygodni do walki. On do mnie przyszedł po prostu tak jak ktoś przychodzi z ulicy, czyli przyszedł do mnie, powiedział, że chce ze mną trenować i trenowaliśmy kilka tygodni. Tu trenujemy już ponad rok czasu razem. Wiem, co potrafi, wiem, na co go stać i myślę, że jak głowa i wszystko inne u niego zagra, no to będzie petarda.
Czyli ty już tutaj masz potencjalnego zwycięzcę.
Ja uważam, że wygramy. Uważam, że wygramy efektownie i przed czasem.
Pokazuje, co robi z Hecmanem. I coraz mocniej, bardzo mocne ciosy. Głowa już... Oj, biedny Hecman. I tak już leży.
No dobrze, a czego się spodziewasz w walce?
No mówię ci, 175 kilo, te ręce takie ciężkie, ja widziałem, jak on trzyma te ręce, nie wiem, w samych rękach jest 50 kilo, no to ciężko będzie mu je utrzymać 3 rundy.
Ja przepraszam. A proszę nie robić żadnych burd pod klubem, dobrze? To jest poważny klub. To bez przekleństw i tak dalej. Okej?
Dobrze, przepraszam trenerze.
Trening był zrobiony, proszę teraz jechać odpocząć, zregenerować się i przygotować do walki.
Dziękuję. Zdrówka, trenerze.
Dziękuję, do widzenia panu.
Dzięki, dzięki.
No ale powiedz mi, nie boisz się na przykład, że jego cios może być zabójczy, jak pokazał to wcześniej chociażby na punchdownie?
No to...
No dobra, co wyjątkowego jest w tym busie?
Mój wuj, wszystko, wszystko. Kocham to auto, jest ono zrobione pod stylizację Evo 10. To jest auto z bardzo dużą historią, jeżeli chodzi o serię Evolution, dziesiątki, dziewiątki. No japoński klasyk i kocham to auto, tu nie ma za dużo, ale jest tak zmodyfikowane, że naprawdę robi wrażenie. Dużo ludzi się na spotach jara tym autem. No i nie kupiłem je za hajs Fame MMA czy Prime MMA, jak wy później byście, tylko kupiłem to za ciężką pracę, za daily, które robiłem na YouTubie, na swoim kontencie. Ja na YouTubie nagrywam od 12 roku życia. Nie zarabiałem długo, długo na tym, bo chyba 7-8 lat robiłem to za darmo. No i opłaciło się, moja praca, moje hobby. Przyniosło mi tutaj dużo benefitów, których się nie spodziewałem, bo ja niestety dorastałem w patologii, nie było na mnie tam stać na dżinsy, w gimnazjum się śmiali, bo tam chodziłem w jakichś ciuchach i tak dalej. No ale robiłem swoje i opłaciło się chyba, nie? Tutaj duża gala, tutaj fajne auto, tutaj fajne mieszkanie, więc bardzo się cieszę z tego, co mam i to doceniam. No to teraz, mordy, zapraszam was do naszej chaty, pełnej youtuberów, pełnej kontentu, ciekawostek. Oprowadzę was, pokażę mój kanał YouTube, co robię, czym się zajmuję. Nie jest to jakieś mega może ciekawe życie, ale może was zainteresuje. Jedźcie za mną. Witam, wpadajcie.
Cześć.
Zapraszam. Cześć, cześć.
To powiedz nam, co u Ciebie w domu znajdziemy takiego wyjątkowego i czy spędzasz tutaj dużo czasu?
No spędzam tutaj cały czas z moją ekipą, tu jest jeden ekipowicz. Jest nas generalnie czwórka, działamy wszyscy na YouTubie, mamy swoje kanały, no i generalnie nagrywamy sobie, nie? Duży dom ekipy jest wielki, dużo pomieszczeń, swobodnie się tu czuję. Duży dom, duży człowiek.
Dobra, to zrób nam w takim razie skrót z MTV Cribs i oprowadź nas w takim razie po całym swoim domu.
Zapraszam. Co tu mamy? Generalnie, żeby to wyszło naturalnie, ja nie sprzątałem przed waszym przyjściem. Normalne ślady użytkowania, lustro zreaguje, łazieneczka, perfumiksy.
No dobrze, wierzymy, że nie sprzątałeś.
Normalne ślady użytkowania, nie jest jakoś pięknie. Tak jak wiadomo, jak u każdego streamera, podkładka zielona. Pokój jak każdy. Może do góry teraz pójdziemy. O, do góry streamuje jeden człowiek.
O.
Na streama gościowi. Chodźcie.
To w takim razie chodźmy i zobaczmy, co tam się dzieje.
Tu jest nas, a tu się streamuje.
Cześć.
O kurczę, z mikrofonem, to jest kamera, tego się nie spodziewałem.
O, tu się streamuje.
Ej, zobaczcie widzowie, stream specjalnie dla was. <laughs> No, siema, siema.
Siema. No. No i to jest stanowisko Macieja.
Kurczę, zapraszam, stanowisko właśnie, zapraszam tutaj wszystkich serdecznie, możecie pokazać pokój. No, <laughs> także idealnie trafiliście na streamka, nie? No, i zapisuję właśnie to do torów. Pieniędzy zarobiłem wam, mówię, kupę siana tym streamem. No, już nie muszę pracować do końca miesiąca. <laughs> Tutaj o, Counter Strike, są ludzie, jest czat, piszcie jakieś serduszka, no.
Dobra.
<laughs> Dobra, dobra, wszystkiego dobrego, no.
Dzięki Maciejku, sorry.
Dobra, idziemy zobaczyć w takim razie, co dalej, co tu się dzieje.
Przeszkodziliśmy, jasne. No tutaj pozwoli nam wejść, ogarnął pokój sobie też. Wszystko powinno być przygotowane, bo wiedział, że będzie.
A kto tu mieszka?
Kifi, youtuber. Czekaj, nie kręć tego na momencik, czekaj.
No i obiecaliśmy, drodzy Państwo, że będą dymy, no i będą dymy, tak więc oglądajcie na pewno to, co się będzie dziać dalej, bo ja aż się boję.
Generalnie właśnie chciałem się odnieść do tego, co mówiłeś.
Mhm.
O wzorze do naśladowania i chciałbym, żeby to było, żebyście tego nie wycięli. Generalnie tak.
Ja właśnie, poczekaj, zobacz teraz, ale wróć do tego zdjęcia. Ja czytając, przygotowując się do tej rozmowy, czytałem artykuł właśnie, gdzie widziałem to zdjęcie i ludzie tobie bardzo gratulowali tego właśnie, jak wtedy schudłeś.
Tak?
Dlatego też nawiązałem wcześniej do tego, czy tutaj znowu będzie jakaś metamorfoza.
Tak i właśnie tego chciałem właśnie też powiedzieć, że moment, bo szukam tego zdjęcia, żeby to było na kamerze uchwycone, bo to jest dla mnie ważne, żeby to było. O, tutaj masz, ja schudłem do 90 kg, ja wyglądałem tak. Ten człowiek jest taki sam, takim samym wzorem naśladowania jak ten człowiek, czy gruby, czy chudy. Ja zawsze staram się być taki sam i nieważne jak wyglądam, już to udowodniłem na przykład tutaj po tej metamorfozie, której zrobiłem ze 147 kg na 90, że to nic nie zmienia, jestem taki sam, nie? Nie wyjebało mi jego, czy nie zmalało mi jego, po prostu jestem taki sam i to nic nie znaczy, jak ktoś wygląda, nie? Każdy może wyglądać jak chce i trzeba to akceptować.
A co tobą kieruje w życiu?
Oj, ciężkie pytanie. Marzenia na pewno, cele, marzenia, to, że kiedyś nie mogłem spełniać niektórych marzeń, bo nie było mnie na to stać, a po kilku latach robienia swojego hobby zaczęło się to potężnie zwracać, czy zacząłem potężne, fajne, potężne kwoty zarabiać i to mnie niesie, żeby spełniać marzenia, być dobrym człowiekiem, pomagać innym, ale też przy tym rozwijać się i lecieć po swoje, nie?
Nie boisz się tego powrotu?
Nie, jara mnie ten powrót, bardzo mnie jara i to mnie uskrzydla i ja chcę wrócić, ja chciałem wrócić, to robię dlatego, no, bo lubię to. Nie robię tego dla pieniędzy, no bo widziałeś, ja to co mam teraz, to mam pieniądze, mam super auto, mam wszystko, czego chciałbym sobie zapragnąć. Za walki nie dostaję takich pieniędzy, żebym ja musiał ryzykować. Ja po prostu się wciągnąłem u mojego trenera, to zostawiałem tyle pieniędzy, że przez następne może 5 walk mi się to nie zwróci. Lubię to robić, lubię to show, lubię wchodzić do oktagonu. Jest to zajebiste, jak na przykład znajomi do ciebie piszą, angażują się rodzina, że jesteś tym centrum uwagi, ja to kocham od małego i zawsze byłem takim małym atencjuszkiem i lubię to do dzisiaj.
Okej, a twoje kolejne pojedynki?
Jakie widzisz? Powiedzmy, że ten z Hecmanem wygrywasz. I co dalej? Kogo chciałbyś widzieć naprzeciwko siebie w oktagonie?
Bardzo chciałbym dorwać tą Rataja jeszcze raz. Pękła mi psycha na walce z nim, marzę o rewanżu z nim, ale nie będę się prosił. On wyprosił walkę ze mną, on mnie zaczepiał, on pijany u Kasjo mnie zaczął wyzywać i to jest, i jeszcze dostał tą walkę, a co najgorsze ją wygrał. To jest dla mnie takie poniżenie, że on wygrał tą walkę, nic nie robiąc w tej walce. Jak wygram z Hecmanem, chciałbym wyzwać tą Rataja. Mam na niego dużo syfu jeszcze do wyciągnięcia na przestrzeni publicznej. Będzie grubo. Jak go gdzieś spotkam, to na pewno poczuję mój cios, bo nienawidzę go. Nienawidzę go, on jest złym człowiekiem.
Dobrze, a na swojego obecnego rywala? Masz coś? Szukasz czegoś?
Nie szukam. Zaczepił mnie, zwyzywał. Myśli, że jest duży, ja jestem mniejszy, to mnie poskłada szybko. Nie, do niego nic nie mam prócz tej afery, że mnie tam zwyzywał i ja byłem chętny, żeby z nim się bić, bo on tam szukał przeciwnika. Wyraziłem chęć, a on mnie zaczął wyzywać. No tak mnie zaczął wyzywać, to mam nadzieję, że go poskładam i pokażę, że czym większa szafa, tym głośniej się składa. <laughs>
To jest dobre. A jak widzisz siebie za 10 lat?
No, kurczę, no widzę się jako 32-latka już wtedy. Dalej spełniającego się, no to było moje marzenie. Każdy marzył, żeby być sportowcem, piłkarzem, strażakiem, policjantem. Ja jak miałem 12 lat, powiedziałem, chcę być youtuberem, mamo. Nie zabraniaj mi tego robić. Niestety no zabraniała, no bo ja byłem ADHD-owcem zawsze jedynki, dwójki, naganne oceny i miałem kary na komputer i nie mogłem się spełniać. No ale wyszło i chciałbym to robić do końca życia, do śmierci. No. Nie mam planów innych. To tym się jaram najbardziej. Po co coś robić, czego się nie lubi?
No tak.
Ja tak?
Ogłaszane jest twoje zwycięstwo, no i masz mikrofon. Możesz coś powiedzieć albo kogoś od razu zaprosić na kolejną walkę. Kto to będzie? Tylko nie powtarzaj znowu tego samego.
No ja go chcę tylko. Go chcę tylko. A jak nie on, no to... Kurczę, tak myśląc. Puszbarber w federacji jest jeszcze. Mówił, że ze szpilką wygra. Odklejenie. Co żeś brał? Daj mi tego, bo ja też tego chcę. Chętnie spróbuję, co żeś brał. Jak on ze szpilką wygra, to ja najpierw mu łeb chcę urwać.